To będzie kapitalny odcinek, jestem o tym przekonany, ponieważ ostatnie statki, jakie nagrywałem w ogóle w FIFA, to było 2 lata temu. I jeśli się nie mylę, a researchu poważnego nie robiłem, więc bardzo prawdopodobne, że się pomyliłem, ale w każdym razie 2 lata temu, 14 lipca 2021 roku, nagrywałem potężne statki z moim również dzisiejszym gościem. Witam cię bardzo serdecznie, Oskarze.
Witam serdecznie, kłaniam się nisko, Bartku.
Jak tam? Pierwsze statki twoje w tym sezonie, czy już trochę przepalałeś kart?
Tak, pierwsze statki. No i zobaczymy. Może ostatnie, jak mi wszystkich zbanujesz tutaj.
No zobaczymy, zobaczymy. Mamy przygotowany już tutaj składzik. Rewanż będzie u Oskara już jutro dostępny od rana, także koniecznie wpadnijcie też zobaczyć, jak przebiegł rewanż. Natomiast od razu szybkie przedstawienie, tak? Powiesz, jakich masz zawodników? Trzech? Tutaj przygotowanych?
Tak jest. No powiem tak, leci Kvaratskhelia, Kwisia Kvaratskhelia, <laughs> Gruzin na LS-ie, potężny Tots.
Mhm.
Potem Ben Yedder 94. No i dajemy też ikonę klubu, czyli Jairzinho. 833 spotkania w klubie.
Ło!
To jest karta, której się nie przepala w SBC. No nie można. No.
No, dokładnie, dokładnie. A właśnie w tym momencie dobrze, żebyśmy dodali, jaki jest tutaj dodatkowy challenge w tych statkach, żeby tutaj troszeczkę podkręcić atmosferę. Mianowicie te karty, które tutaj wytypujemy oponentowi, wybieramy mu SBC o jakiegoś zawodnika, przy czym nie jakieś tam najdroższe, Oskar, wiesz, wybierzemy sobie jakiegoś shapeshifterka czy tanią ikonkę, zobaczymy, co tam wyjdzie i rywal musi zrobić SBC o tego zawodnika i zagrać im najbliższe FUT Champions, także no, zobaczymy. W każdym razie ty i ja będziemy mieć po dwóch nowych zawodników na najbliższe FUT Champions po dzisiejszych statkach i jutrzejszych.
Tak jest.
W każdym razie przedstawienie mojego składu.
Będzie ciekawe.
Robert Lewandowski, player picku, 97 czerwony, 91 meczy, 100 bramek, także ciekawy zawodnik. Rafael Varane, tu mamy kartę wymienną, półtorej bańki za niego dałem i co ciekawe, trzyma tą cenę w tym momencie, około tam 1 300 000 z tego, co patrzyłem. No i też legenda klubu, czyli niejaki wypożyczony, niewypożyczony, no ciężko stwierdzić, Virgil van Dijk, 768 spotkań.
O kurde, no.
I co ważne podkreślenia, on ma 768 spotkań i drugie tyle rozegrane w tych meczach towarzyskich, turniejowych, których po prostu się te mecze nie liczą.
O.
Nie wiem, czemu tak jest akurat w FIFA, ale tak to jest, także tych spotkań grubo ponad 1000 ma.
Okej.
No myślę, że porządne składziki wystawiliśmy. Formacja 4-5-1 w wersji 2. I co, Oskar, jakaś paczka na start, żeby zobaczyć, kto zaczyna?
A, w sumie tak, zapomniałem o tym.
No, tak, ja też zasady sobie przypominam on the flow, na bieżąco, wiesz.
Faktycznie, faktycznie. <laughs> Tak jest.
I co najlepsze, na razie lecimy bez cięcia, cały materiał, ale gdybym zapomniał teraz, to bym powiedział, ej, Oski, stop i jak to się robiło?
Tak jest, tak jest.
<laughs> Dobra, ty teraz jest tyle paczek, pamiętasz, że kiedyś nagrywał statki i miałeś paczkę tylko za 7,5 koła na przykład do wyboru.
No to kiedyś to się brązową otwierało, no.
Nie, a masz jakieś kojniki? Masz jakieś kojniki?
Mam, możemy ten.
No to może czekaj, żeby tak jakoś nie przeszarżować. Do 5. Wiesz co? Paczka powitalną zmiennokształtnie pewnie otworzyłeś, nie? Za 15 tysięcy, czy?
Nie, nie otwierałem.
No to otwórzmy ją. Za 15 tysięcy.
Dobra, to leci za 15K.
Lecimy.
I
Takie.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Aha, nie mam ekranu, więc raczej <laughs> nie ma szans chyba.
No.
Masz ekrany, czy nie masz?
Nie, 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 tutaj.
O!
A co?
Jeżeli nie masz ekranów, to jest szansa, że będę ten, tak?
No, ale no to jaką kartę masz?
Zaczynał. A ty? <laughs> Ja Forsberg.
Araujo?
No to masz wyżej. Nie no, Araujo masz ekrany przecież.
No to... A, no to miałem ekrany, pomyliłem się z kartą. <laughs> Dobra, czyli ekrany były, nie ma problemu.
Okej. No.
Araujo 8-3. A Forsberg ile ma?
Tak jest. 81.
Dobra.
Kiedyś miał ekrany w jakiejś tam Fifie, nie jednej.
Ech, dobra, dobra.
Ale niestety to ty zaczynasz. Niestety to ty zaczynasz. Czy jeszcze jakieś zmiany w składzie robisz? Bo potem już nie?
Nie, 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 bo ja już sobie wszystko przygotowałem taktykę.
Tak, okej. Taktykę nawet przygotował na statki.
Taktykę, taktykę.
Okej.
Rozbijecie taktycznie, Oskarze. Powiem tak, od razu ci mówię, pierwsze dwa strzały to bezdyskusyjnie od razu mówisz, jakby kontynuujesz swoją historię tego zawodnika, bo na pewno to będzie on, a dopiero od trzeciego zaczynam zabawę. Potem zobaczymy po prostu jak...
Dobra, dobra.
Także zaczynamy od razu ostro.
Zaczynaj.
Prawy pomocnik.
Prawy pomocnik.
I nie zmienia, także od razu możesz kontynuować, czy ten traf był dobry.
No skoro powiedziałeś, że dwa strzały, no to... Ale może chcesz jednak się pobawić z widzami?
Nie, nie ma takiej opcji.
<laughs> Nie, nie ma opcji.
Będzie zabawa. Będzie zabawa, ale od trzeciego.
No to jest zabawa, <laughs> bo to jest niestety Gruzin. <laughs> Italia.
Co? O, dobra, dobra.
Więc no trafiłeś, ale innego Gruzina, więc spokojnie, spokojnie.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Żegnamy się z nim, a mój strzał w takim razie leci w bramkarza.
No. Królu Złoty. Co mam ci powiedzieć, Oskarze?
Słucham cię.
Król Złoty. <laughs> Bramkarz, Team Król.
Aha.
<laughs> I proszę bardzo, pierwszy zawodnik tutaj, lekkie trollololo.
Okej.
No, jego sobie do klubu wyślę. Także bramkarz przestrzelony. Dobra, skoro prawa pomoc, ty tego bramkarza celowałeś. Na bramce nikogo nie masz, bo inaczej byś nie celował bramkarza. No więc ostatecznie mówię prawy środkowy obrońca.
Okej, tutaj też ostatecznie, tak?
Tak, ostatecznie, ostatecznie.
Dobra, no to teraz już w końcu trafiłeś tego Gruzina. <laughs> Kwaracchelia niestety. Ale czekaj, nie mogę go quicksellować, tego na razie odkładam.
Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. Jego się odkładasz.
O Jezus Maria.
1-0. 1-0. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz najważniejsze zyskać przewagę, bo to trochę tak jak w serii jedenastek, tak? Teraz Oskar może wyrównać, więc to jakby jeszcze no, na spokojnie.
O, dobrze. No to w takim przypadku lewy środkowy obrońca.
Dobrze, lewy środkowy obrońca. Nie ten lewy środkowy pomocnik, tak? Tylko lewy środkowy obrońca.
Tak jest, lewy środkowy obrońca.
<laughs> Ostatecznie.
Ostatecznie.
No dobra. Mówiłem, że wystawiam Polaka, Holendra, Francuza. I tutaj mamy zawodnika, który Jest zawodnikiem twojego ulubionego klubu, Oskar. Także jak myślisz? Jaki to zawodnik?
Rayo Sports.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Nie? Chodzi o Manchester w takim razie?
Innego, takiego z Premier League. Tak.
No.
Hmm?
No to jakiś pewnie Maguire, no. <laughs>
Rafael Varane, wymienny, 1 400 000 won, tak, trafiony, lewy środkowy obrońca.
To? O stary, nice.
Także <laughs> miał być lekki mind games, ale proszę bardzo, seria jedenastek wyrównana, dobra.
O kurde, nice.
Także Varane już będzie przepalany w takim układzie, mamy 1 do 1. Dobra, ja dałem ci PO i PSO, nie?
No dobra. Dałeś mi PP i PSO.
PO, PP, sorry, PP i PSO, P. Mhm. To miałeś Kvaratskhelia na tym. A dobra, spróbujmy. Napastnik.
Napastnik.
Przypominam, że od teraz mogę zmieniać. Już się już wyrażam zgodę na to.
A, no to ja tobie zachęcam do zmiany.
Na co?
No ja bym przede wszystkim ci polecił tego bramkarza.
Formację powiedz. Formację poleć.
Formację?
No, no powiedz mi, w którą formację powinienem uderzać.
A, w bramkarza z uwagi na to, że z niego zrezygnowałeś i czy nie będziesz teraz żałował?
Może tak. Nie, nie, bramkarza nie będę żałował.
Widzowie teraz widzą, co ci proponuję.
Bramkarza nie będę żałował, bramkarza nie będę żałować. Ja wiem, że widzę, co proponujesz.
Okej.
No proponujesz mi żura jakiegoś i tutaj niezdrową podnietę z tego tworzymy. O nie, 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 Oski, tutaj <laughs> nie pójdę w to.
No, czy to będzie żur, to się przekonamy.
No. <laughs> No dobra.
Czyli? Zostajemy przy napastniku, czy bramkarz?
Nie no, ostatecznie bramkarz, ostatecznie bramkarz. <laughs>
Co? To...
No ostatecznie bramkarz, ostatecznie bramkarz. To zagrajmy w to.
Dobrze, to ja ci jednak proponuję wrócić do tego napastnika, bo to jest jednak Brazylijczyk, ten napastnik.
Nie no! A, Brazylijczyk napastnik. O.
Tak, napastnik jest Brazylijczykiem.
Ale to nie jest Jairzinho, bo Jairzinho to jest pomocnik prawy, <laughs> także tutaj nie kupię tego wyjaśnienia. Wiadomo, że może być nie na swojej pozycji, ale poproszę ostatecznie bramkarza, Oskarze.
Dobrze. Wybór pada na bramkarza. Bejot, dużo mówiłeś o tym, że tu może być żur. I faktycznie jest tu żur. Jest to LS z Gruzji, <laughs> który miał być trolem Kvaratskhelii.
<laughs> Ojej, no dobrze, dobrze, fajnie zagrane, fajnie zagrane.
<laughs> Okej, dobra.
Doceniam klasę.
No to teraz moja kolej. A gdybyś tak miał dwóch SO obok siebie ustawionych i Virgil van Dijk był obok Varana? PSO.
Powiem tak. Powiem tak. Jest tutaj nominalny środkowy obrońca, czyli tak jak Varane był na LSO, tak samo tutaj na PSO też mam środkowego obrońcę.
Mhm.
Powiem tak.
Robert Lewandowski ma pewne powiązania z Legią Warszawa. Ponieważ został z Legii odrzucony, prawda? Potem grał w Zniczu, potem w Lechu.
Mhm.
I pytanie, czy w związku z tym zostajesz przy tym wyborze, czy <laughs> zmieniasz?
Zostajemy chyba, zostajemy. Może potem zmienimy.
No dobra. Dobra, w takim razie mówiłem o tej Legii nieprzypadkowo i o Robercie Lewandowskim, dlatego że właścicielem Legii jest Dariusz Mioduski, który ma pewną specyficzną fryzurę, a ja na środku obrony postawiłem na zawodnika o nazwisku Pudel. Także <laughs> 62 ESIO z BVB.
Okej. Dobra.
Wyczyściłeś mi obronę, Oskar. Dwóch ESIO i bramkarza.
Tak jest.
No dobra, dobra.
Mhm.
A ty mi tego napastnika zmieniłeś. Ale. Czy naprawdę to była Mind Games? Dobra. Ostatecznie i definitywnie
<laughs> Oj.
lewy obrońca, lewy obrońca.
No dobrze. O, nie będziemy przedłużać, nie, skoro powiedziałeś ostatecznie, jest to po prostu Francuz.
Tak.
Już został odsunięty z zespołu i był to Fofana brązowy.
<laughs> Dobra.
No dobra.
To nie są dobre trafy na razie.
Szukam, czy tu w ogóle była jakaś taktyka. Mówisz, że stawiałeś taktykę, tutaj cyk, cyk, tam 40 minut przed, było wszystko stawione.
Tak. No i pomysł.
Potem chłop się spóźnił, suszył włosy.
Tak napisałem Oskarowi, ale to prawda, słyszałem. Zresztą nawet je widać w tym momencie lekko na kamerce, jak ktoś się przyjrzy. <laughs>
<laughs> Dobra, powiem ci tak. Pójdźmy w LŚP. Lewy środkowy pomocnik.
Okej. Nie wiem, czy pamiętasz, ale gdy trafiałeś Warana, proponowałem ci przesunięcie na LŚP. Ale szybko z niego zrezygnowałeś.
Nie, serio?
Tak.
<laughs> Nie, nie pamiętam.
Tak. Nie, powiedziałem tak, mówiłem LSO, może LŚP.
Okej. No dobra.
No mówisz, nie, LSO, LSO.
Okej, tak.
Ostatecznie?
Tak, nie. <laughs>
Dobrze. Dobrze.
To może na PSP zmieńmy.
Dobra. Ostatecznie już, nie?
I to już ostatecznie chyba, no.
Powiem tak. Miałem przygotowanych kilku zawodników tutaj, żeby trollować.
Od Varana.
Pod Varana coś było też chyba. Pod Roberta było, pod Van Dijk'a też zawodnicy byli, ale nie zostali wykorzystani, a trafiłeś w tym momencie Virgila van Dijk'a. 96.
O stary, serio?
Także zmiana, która mnie kosztuje legendę klubu.
O Jezu.
Zmiana, która mnie... <laughs>
Oj, oj, oj. Aż ciary mnie przechodzą, bo to naprawdę.
Ale dlaczego? Ale chyba jakbym ci nie powiedział, że... No dobra, ale dobra.
BJ.
Także no wypożyczony, niewypożyczony, ale... No niestety będzie przepalany, ale trzeba pewne historie umieć zakończyć z klasą.
O kurde. No dobra.
Ale dzięki temu przynajmniej będę, kurczę, łatwo mógł zrobić SPC jakieś. Także Oskar...
O, <laughs> no wysokie overale masz.
<laughs> 9, 6, ta 9, 6, 9, 4, wiesz, to siądzie pięknie, nie?
O stary, no dobra.
Dobra. Wiesz co? Ja pójdę w twojego LŚP.
Mojego LŚP.
Mhm.
Okej, standardowo. Zapytam, czy coś zmieniamy. Czy tym razem może ostatecznie?
Nie, nie, nie. Ostatecznie, bo ja muszę po prostu teraz wyrównać stan gry, bo już jestem zdenerwowany.
Dobrze. Nie chcesz wrócić do napastnika Brazylijczyka?
Nie, nie, nie. Tego napastnika zostawiam, bo to tak jak z bramkarzem trollowałeś, tak i tym. Tak.
Dobra, okej. To ostatecznie usuwamy, słuchajcie. <clears throat> Ben Yeddera. Ben Yedder 94 tutaj, no nie ma trolla, no nie ma trolla. <laughs> To jest 2-2, okej.
2-2, 2-2, 2-2. Jeszcze mój Robercik w grze, a u ciebie? Przypomnij, kto został?
U mnie Jairzinho, ikona klubu.
Jairzinho. Okej.
Mhm. Wiesz co?
Okej. Co?
Mam wrażenie, że masz Robercika po prostu na NC, napastnik na napadzie.
<laughs> Ale to... A, dobra, bo teraz ty trafiasz. A, dobra, ja chciałem powiedzieć, a co mnie interesują twoje rozważania, jak teraz ja, nie? <laughs> Ale to nie, to w innej wersji statków, tam kiedyś tam się takie grało.
Okej.
Robercika mówi, że mam na napadzie.
Mhm.
Czekam i ja nic nie powiem, po prostu powiedz, czy ostatecznie, czy sobie zmieniasz.
Dobrze, ostatecznie.
<laughs> Legenda. Polski napastnik. To jest koniec statków? Nie, bo to jest Włodzimierz Smolarek, 86.
O, no proszę, jak przygotował.
Także tak specjalnie zakupiony za 19 tysięcy monet.
O, okej. A, a myślałem, że jakaś, wiesz, że w klubie siedział ten Smolarek, jakiś trafiony na początku, dużo meczów rozegrano.
<laughs> Nie, nie, kupiony, kupiony, kupiony.
No, okej, okej.
No, legenda polskiej piłki, myślę, że na spokojnie tak można powiedzieć o Smolarku.
<clears throat> No dobra. Mhm.
No dobra. Mówisz, że na napastnik z Brazylii, czyli na pewno jest szansa. Bo jakby tutaj, no nie, no to na pewno jest Brazylijczyk, to wiadomo, że tu prawdę mówisz.
Tak jest.
Powiedz mi, co sądzisz o takim pomyśle, jakbym, bo tak, LŚP, wiesz co? Ostatecznie i definitywnie myślę, że w tym momencie wygrywam statki, mówiąc, że Jairzinho ustawiłeś, wiedząc, że to jest legenda twojego klubu, ustawiłeś w sercu tej formacji, czyli na centralnym środkowym pomocniku. Definitywnie i ostatecznie.
Oj, serce tam było, ale należało do trolla Kwaraskheli, czyli też Gruzin.
<laughs> Bez sentymentu.
<laughs> Kwaskizgiri.
Bez sentymentu, bez sentymentu Polski.
<laughs> Ojejku, oj, dobra.
Dobra.
Więc tego pana żegnamy, więc jest kolejna szansa.
Masz szansę.
No to teraz... O, wiesz co? A gdybyś tak faktycznie miał na tym LŚP i to był taki troll, że
Żebyś już nigdy do niego nie wrócił.
z tego strzału do poprawnego proponowałeś mi jednak coś dobrego i pójdźmy w tego LŚP ostatecznie, miejmy to za sobą, żebym sobie nie żałował potem.
<laughs> Dobra. Robert Lewandowski? Mówi ci to coś?
Coś kojarzę?
<laughs> Słynny wywiad pewnego popularnego zawodnika, którym jest Tomek Młynarz, czyli Thomas Müller, 87. Były kolega Roberta z drużyny.
Ajajaj.
Ale tutaj powiem ci, Oski, że overthinking poszedł. Muszę ci tutaj wytłumaczyć pewną rzecz, no bo zobacz. Jeśli tutaj byłby poprawny zawodnik... A, dobra, ja ci nie proponowałem zmiany na PSP, tylko sam sobie to wymyśliłeś.
Tak.
Dobra, okej, to już trzyma się to kupy w takim układzie. <laughs> Tak, bo myślałem, że bez sensu jakbym ci zdradzał mimo wszystko dwie pozycje poprawne, nie?
Tak.
Nie, no nie wierzę, że nie trolujesz na... Nie, no, na NC, bo ja tam powiedziałem NK. Nie. Ja nigdy nie powiedziałem, że chcę napastnika od razu. Czy powiedziałem? Pamiętasz?
Powiedziałeś i wtedy poszedłeś na bramkarza.
A. Okej, powiedziałem.
I na bramkarzu był Gruzin.
Tak, to pamiętam. Czyli jednak jakoś tam miałem nos do tego napadu. Jairzinho. Prawą pomoc ci usunąłem, nie?
Tak jest.
No to, czyli nie ustawiłeś Jairzinho na swojej nominalnej. Prawą obronę masz jeszcze?
I jeszcze jest.
No to prawa obrona, ostatecznie i definitywnie.
No i to jest ten moment, kiedy widzowie patrzą i powiem tak. Zarówno na prawej obronie i napastniku są Brazylijczycy.
To jest Jairzinho na prawej obronie.
I teraz pytanie, czy chcesz wrócić do napastnika?
A, jeszcze chcesz tak? <laughs> Oskar, to teraz ja ci powiem.
I na PO, i na napadzie jest Brazylijczyk.
Nie, ja myślę, że... Nie, ja ci powiem tak. To jest lekcja psychologii od Bejota. W tym momencie może każdy z widzów skorzystać. Słuchajcie, skoro Oskar mi powiedział, że tu jest też Brazylijczyk na napadzie, to on wie, że jeśli ja zmienię napastnika, a tam nie ma na napastniku Jairzinho, to w następnym już trafię prawego obrońcę i to będzie Jairzinho. Czyli wie, że w maksymalnie dwóch ruchach kończę grę, więc musi być na prawej obronie Jairzinho. Nie wiem, czy dobrze to <laughs> wytłumaczyłem, ale ostatecznie i definitywnie prawa obrona. Proszę, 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 proszę.
Skoro definitywnie powiedziałeś, to jest to Brazylijczyk, niestety. Jest to O, prawy pomocnik Fabiano Jose de Souza Silva, Brazylijczyk. Niestety nie Jairzinho.
Nie, nie wierzę, nie wierzę, dobra, dobra, czyli...
Okej, co teraz? <laughs> Trzeba ten.
Sam się okiwałem, sam się okiwałem.
Tylko kurde, ja nie wiem, gdzie ja mam strzelać.
Jak ja się wykiwałem, jak ja się wykiwałem niesamowicie teraz.
O Boże, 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 Boże. Ja nie mam w ogóle pomysłu, gdzie ty go możesz mieć, tego Lewandowskiego.
Przypomnę pozycję. Skrajne pomoce i centralny środkowy pomocnik, czyli LŚP, tak, LS, przepraszam, CŚP, LO, LP, PP, PO.
Mhm. I bloki obrony, nie? Dobra, LP bez przedłużania. Lewy pomocnik.
No, ostatnio była popularna historia nieprzyjemna z tym szukaniem wraku Titanica, więc tematycznie w tym temacie pana Leonarda wystawiam, bo Leonardo DiCaprio grał Jacka Watsona
O, nie. Nie. O.
oczywiście w Titanicu. Dobra.
No dobra.
Co mi zostało oprócz napastnika?
Lewy pomocnik, środkowy pomocnik, ten prawy i SO, lewy. LSO, LP, PSP, NK.
Aha. Nie no. Muszę to teraz, jakby no, idź, dobra, pomyliłem się, ale ostatecznie, definitywnie pokaż mi jeszcze, jakiego trolla brazylijskiego przygotowałeś na napadzie.
Czyli ostatecznie napad.
Tak, bo jestem ciekawy, jaki tam teraz...
No nic widzowie, no skoro już ten, no już też trzeba, <laughs> już nie można tego przedłużyć bardziej.
A...
No jest to oczywiście Brazylijczyk, Felipe Martins. No.
<laughs>
<laughs> A więc to nie jest Jairzinho.
Oskar mnie ogrywa po prostu, jak dziecko, naprawdę.
Okej.
Ogrywasz mnie jak dzieciaka, ogrywasz mnie jak dzieciaka teraz, niesamowite, co się dzieje.
No dobra. Kurde, ale gdzie jest ten Lewandowski, stary? To jest dopiero dym. Ja nie mam pojęcia. Mam 3 strzały już, tak? Czy 4?
Nie, cztery.
No tu nie ma schematu, ja tu nie widzę schematu żadnego, więc idziemy w prawego obrońcę.
A nie chcesz zmienić na lewego obrońcę?
Mogę zmienić. Niech będzie lewy obrońca.
<laughs> Ostatecznie? Czy wracamy?
Tak. Ostatecznie. Jak już tak proponujesz, to
No co no, powiem ci, że jeden z najlepszych napastników w historii futbolu.
nie mogę być...
Puskas. Puskas 68.
O Boże, myślałem, że w ogóle dać Puskasa jakiegoś tam.
<laughs> Nie.
Okej.
Nie, aż tak to nie. Dobra, Puskas 68. Dobra, co mi zostało?
Okay.
LSO?
LSO, PSP, LP.
Nie dałeś Jairzinho na LP. No nie ma opcji, że dałeś go na LP, no. LSO, ostatecznie i definitywnie.
No już no może jednak.
Nie, nie, nie.
<laughs> Może jednak ten LP, bo powiedziałeś, że.
Elesio, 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 Elesio.
Ale. BJ, teraz widzowie widzą.
Nie, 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 nie.
Na PSP jest Brazylijczyk.
<laughs> Tak? To ty dałeś pół składu Brazylii, mogłeś mi powiedzieć to na start odcinka, nie? Ale ja się podniecałem, że PO i napastnik, to na pewno Jairzinho musi być któryś z tej dwójki. O nie, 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 panie Oskarze. Ty dałeś pół składu Brazylii.
No.
Elesio, Elesio.
Dobra, ale się moi drodzy, jest to Francuz, troll Ben Yeddera, więc niestety.
O! O! Come on! Dobra.
No i teraz. Kazałeś mi z tego PO pójść na Elo. I teraz pytanie, czy to właśnie było troszkę pod 200 IQ, czy jednak faktycznie na PO był Lewandowski? To jest zagadka. O, PO, P, P, S, P. Niech będzie to PO ostatecznie. PO ostatecznie.
Dobra. Tak, no. Ej, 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 ten zawodnik, ten zawodnik. Miał być trafiony wcześniej, bo to był troll Van Dijk'a, Trent Alexander-Arnold. <laughs>
Nie.
Dobra.
No dobra.
Dobra.
Ja pierdzielę. 50% szans.
50% szans, że to zakończyć, zachować lewego toca. Powiem tak. Mamy LP albo PSP, tak?
Tak jest.
Okej. I powiedziałeś mi przed ostatnim wyborem moim, że Brazylia na pewno jest na PSP, tak?
Tak jest, na PŚP.
Ostatecznie, definitywnie LP.
Bejot. Ja nie wiem, co mam ci zrobić.
Nie zmieniamy, nie zmieniamy, nie
<laughs> Ale trafiłeś w żar Reynoso. <laughs>
Nie, nie wierzę w to, nigdy nie miałem statków, że jest ostatni traf, który nie no.
Kolumbii. No, najgorsze jest to, że jak ja nie trafię, to i tak przegrałem.
Tak, tak. Jeśli Oskar nie trafi, to przegra.
I masz
Dobra, jest tytuł odcinka. Jeśli Oskar nie trafi, to przegra.
SP lub PP.
Tak, centralny, środkowy pomocnik, bądź też prawy pomocnik. Oskarze, teraz ty masz 50% szans.
No.
Nagraj w rosyjską ruletkę ze mną. I powiem ci od razu jedną rzecz. Ja ci nie będę proponował zmian.
Tak? Mhm, okej.
Więc chciałbym, żebyś przemyślał swój wybór teraz i od razu tą pozycję, którą powiesz, to po prostu zaznaczam jako ostateczny wybór.
Mhm.
Możemy się tak umówić?
No powiem, tak jest, bo powiem tak.
Dobrze.
Generalnie taki SP centralny, no ciężko dać w kogoś tak w środeczku kartę na statki, nie? I tak to SP omijałem, omijałem, no bo mówię, to jest nieprawdopodobne, więc według mnie dać go na PP, ale z drugiej strony teraz tak rozkminiam, że no właśnie, widzowie widzą.
Widzowie widzą, czy robisz overthinking, czy nie robisz overthinkingu, co tutaj?
No i uważam, że nie mógłbyś dać na swojego centralnego SPK, dlatego mój ostateczny strzał idzie w PP.
Visca el Barça! Powiedział kiedyś kibic FC Barcelony. I może ktoś tak też powiedział. Kibic Trabzonsporu.
Ja pierdzielę. Nie, no.
Kiedy skandował nazwisko Edina Wiski, prawego pomocnika, którego umieściłem na PP, a na centralnym środkowym pomocniku Robert Lewandowski 97. Także, Oskarze, czyżby na PSP krył się twój Jairzinho? <laughs>
<laughs> Niestety tak.
Powiem ci, że najbardziej dramatyczne statki, jakie miałem okazję rozegrać, to...
O stary, ej, no bez kitu.
<laughs> Nie, takich jeszcze szczerze nigdy nie miałem. Nie miałem nigdy, że dostałem...
Jak do ostatniego strzału, no to hit, nie?
Niesamowite.
O.
Powiem tak. Pora sobie wybrać SBC, Oskarze. To będzie taka przyjemny element gry.
Dobra. Jairzinho, Ben Yedder i Kwara.
Tak, ja ci nie będę, wiesz, nie będę cię trollował, wybierzemy jakieś fajne SBC dla ciebie, bo masz super wysokie overale, tak? Nie będziemy tutaj, wiesz, nie będziemy tutaj robić jakiegoś żurka.
Tak jest.
Co my tu mamy? Widzisz, może jakiegoś, kurczę, porządnego piłkarza ci weźmiemy, no.
A ten Czech jeszcze jest, czy nie ma?
No jest. A grałeś nim?
Okej.
Masz go czy nie?
No właśnie nie, ale przeciwko i byłem strasznie zły, jak grałem przeciwko.
Oskar, ja mam na Road to Glory. Zrób sobie Petra Czecha.
Tak?
Proszę przepalić tych zawodników na Petra Czecha i
Dobra, tylko to wikony trzeba? Okej.
tak, w ikonach jest. I naprawdę zagraj sobie FUT Champions, a jeszcze mi podziękujesz po weekendzie.
Dobra.
<laughs>
To ja ci powiem, bo ja tak, ja tu widzę pewne podobieństwo z Wandzią Milinkowiciem Saviciem, więc ty sobie zrób Milinkowicza.
Dobra, robię. A nawet bardzo się cieszę, z chęcią nim zagram FUT Champions.
<laughs>
Także Wania Milinković-Savić.
Damian swoją drogą wygrał challenge, mając tego Sawicza z Alwinem.
Na ilość zwycięstw FUT Champions, tak? Mieli, czy...
Tak.
No dobra. Dobra, no to Oskar, jeszcze musimy ten skład zrobić na live, żeby nie było. Proszę tutaj nagrywać.
Tak jest.
Czyli team Varana i Van Dijk'a. Też ostro, też ostro. Nie powiem, że...
Kwara.
Varan.
Kwara, czekaj.
Ale powiem...
Ben Yedder. No.
Tylko muszę ci powiedzieć jeszcze, że takie podsumowanie tych statków z mojej strony, że bałem się, że na samym końcu dojdziesz do tego, że ja w pewnym momencie naszej gry stwierdziłem, że w sercu ustawiłeś legendę swojego klubu, nie?
Nadal nie wierzę w to.
Więc tak pomyślałem, że jakby, że wiesz, że dla mnie ta pozycja jest taka ważna, nie?
No.
No.
No wiem, ale ja właśnie kminiłem też, że to jest nieprawdopodobne, żeby coś takiego <laughs> dać na środek, kurde. Oj, biedny ja.
No cóż, dziękuję ci, Oskarze, przynajmniej tutaj
No, wyrywałem, że będą emocje też, mam nadzieję.
średni czas oglądania średni czas oglądania odcinka mi wzrośnie dzięki temu, że to nie były szybkie statki.
No.
<laughs> Także... No dobra, Oskarze, możemy przepalać. U mnie to jest piękne, że skład 86 i dałem sobie 8-2 i <laughs> Virgila i Varana, także...
No. U mnie 87 składzik, Kwara, Ben Yedder, Jairzinho.
Żegnam serdecznie.
Żegnamy, żegnamy, zgłaszamy skład i ojeju, papa Virgil.
Żegnamy.
To był piękny czas z tobą, pół roku.
A, poszło.
Oskar, nie będę przedłużał tej końcówki, tylko powiem, że na pewno będziesz żądny tutaj zwycięstwa w rewanżu. Także widzimy się rano na rewanżu.
Widzimy się rano.
Dzięki, widzowie, łapeczka do góry i see you later.
Dzięki, papa.